Siemano widzowie, to znowu Awag z Google Mapsów! Przywitałem was dzisiaj w Szwecji. Ja mam samochód zniknął. O, idziemy spać. Ja chcę tam iść. Idź! Tam. Ja nie chcę zdjęć. Idziemy tam. Dobra, nieważne, to się dzieją zlagowane rzeczy. Wyruszam w dal. Jeżeli będzie wam się podobać ten odcinek, to zostawcie sobie lajka. Trampolina! Widzowie, przejedziemy się samochodem. To będzie bardzo fajne. Przejechać się chcę. Dlaczego nie dają? Dużo wycofywania. Dobra. Wejdziemy w... Eee, gdzie widzowie by pójść? Idziemy w dal. Jezu! Pisz, ogólnie jestem ciekaw, czy wy lubicie ciepłe kraje. Okej, idziemy na... No tutaj. Nie mogę, poczekajcie. Wkurzaj. Uj. Czemu tutaj to nie jest w pełni? Czemu jest tu tak mało lodu? Ja chcę więcej! Idziemy po więcej lodu. Idziemy. Nie mogę tam. Idziemy tutaj. Widzowie, jesteśmy na łódce. Panie dzieciak, suń dupę. Proszę pana, czy woda jest zimna? I czemu my jesteśmy tak daleko od... Daleko? Woda zimna, proszę pana? Nie, nie rozumiem tego, jakby tutaj była jakaś osoba. A nie ma. Do przodu nie możemy iść. Okej.
Proszę pana, woda jest zimna. Idziemy yy, tutaj. Czekaj, co tam było? Idę tutaj. O, jesteśmy widzowie w mieście. T F dwieście trzynaście. Widzowie, idziemy do blisko samochodu. Gdzie ten samochód? Dobra, wsiadamy do niego. Niu, jedziemy, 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 jedziemy. Uwaga. Jedziemy. Dojechaliśmy. Widzowie, to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. I jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Jeżeli nie, to też zostawcie. Będzie fajnie. I naprawdę, jeżeli pod jednym takim ala filmie, gdzie jest pięć, gdzie trwa on minutę pięćdziesiąt ileś sekund, zostawcie, błagam was, dziesięć łapek w górę, jeszcze dziewięć, bo w, gdy będzie dziesięć łapek w górę, to Minecraft się przyjmie. A jeżeli się nie przyjmie, to nie wiem, no to, to zależy od was, jeżeli się Minecraft przyj- przyjmie albo się nie przyjmie. Zostawcie subika i lajka, jeżeli wam się to podobało, jeżeli nie, to też to cześć!